Dobra, dzieci śpią, ja montuję film dla Was na dziś. I szukamy dwójeczki, mam kawę. Dwa, dwa, dwa. Trójkę mam. Jest dwa. Ciekawe, jaki dziś mebel. Wczoraj był uszak. O, dziś gwiazdka. Mm. To jest czekolada z solonym karmelem. Patrzcie, co było w drugim okienku kalendarza od Dawida. To jest, wiecie co to jest? Może sobie zrobimy konkurs w komentarzach, co to jest. No a teraz wam powiem. To jest yy, światełko na zawias do szafy. Widzicie, tu drzwi zamykają, to gaszą. Otwierają, to się zapala. I tylko nie mogę teraz iść tam do szafy, bo jeszcze, tak jak mówiłam, dziewczyny śpią. Ale zamontuję sobie tam, przyświecam sobie telefonem, jak czasem szukam skarpetek i nie chcę zapalać światła. A teraz będę mieć ten, że drzwi mi będą zapalać, ale super. No co masz? Pokaż, Glorcia, co masz? Co to? Co to?
Klocki ze stałem świecącego małego.
Jajo.
Z takim... Dziękuję.
Co tam jest dinozaurek? Takiego to w filmie chyba nie było. Nie wiem, czemu był w gazecie.
Jajo.
Jajo, Gloria ma jajo.
Mówię, że, że on, on może dołączyć do małych.
No.
A jutro dwie trójkę.
Trójkę, to jutro trójka, no.
Trójka jest to.
<laughs> Już masz upatrzoną. No dobrze. Zobaczymy, co tam u Glorii w jajku. Aha, to... <laughs> Gloria nie jest bardzo czekoladkowa. Zobaczymy, co za zabawka tu jest.
No.
O, co to?
Mum, mum.
To jakiś miś. Niedźwiedź, Gloria. O, to będzie niedźwiedź. Poczekaj, czy ja go... Ja go jedną rączką nie... Chyba że Laura będziesz dała radę go złożyć. Ty jesz teraz. A ty go chcesz ściągnąć. To mu wtedy pupa odpadnie, wiesz? Bo on tu ma pupę przyczepioną osobno, a osobno górę, żeby się mógł drapać, wiesz? Miś. Jak robi niedźwiedź? No teraz znowu się rozwalił. No w każdym razie jemu się tak góra rusza, bo on się drapie o drzewo.
Robię pastę jajeczną. W ogóle mm, u nas dalej nie ma śniegu. Tyle co popadało tam kilka płatków ostatnio i, i nic. I teraz tak, tu mam por, to jest pasta z pora, z porem, jajeczna, z, no w sumie dużo tu jest pora. Chodzi o to, żeby tego pora tak trochę sparzyć, on zmięknie, mm, może troszkę straci tej ostrości, no ale w każdym razie chodzi o to, żeby go sparzyć. Jajka na twardo, majonez i to jest bardzo dobra pasta na kanapki, przynajmniej ja bardzo ją lubię. I chyba sobie, o, muszę czajnik odkamienić. Laura, nie, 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 będziemy mieli śniadanie. Nie, teraz nie, to po śniadanku, odłóż. Eee, I to czajnik, ale jeszcze sobie pomyślałam, że zrobię sobie, skoro cały dzień jestem w domu, to zrobię sobie, o, tu muszę ogarnąć, to zrobię sobie w tym czajniczku herbatę zaraz. No, zaparzam tu sobie. Eee, wiecie co? Ten czajnik, który ja mam, on jest z Bolesławca. Eee, ja mam chyba, mi się tak zdaje, że ja mam ten duży, bo są, jak dobrze pamiętam, są dwa rozmiary tych czajniczków. Muszę jeszcze soku poszukać jakiegoś. Eee, no, w każdym razie one są fajne, bo można im dać tutaj właśnie podgrzewacze i naprawdę fajnie utrzymują temperaturę. Jak włożycie trzy podgrzewacze, to ta herbata będzie cały czas gorąca. Bardzo mi się podoba ta, ten, znaczy no, sam pomysł i w ogóle wiecie, że lubię ceramikę z Bolesławca. Ostatnio widziałam, że mają też fajne takie kominki, choinki, bałwanki. Widziałam je na jarmarku świątecznym w Krakowie. Yy, ostatnio mieliśmy gości, było super i byli, wyciągnęli nas <laughs> właśnie na jarmark świąteczny. Może Was zabiorę tam yy, w któryś dzień. No w każdym razie na jarmarku Bolesławiec był koszmarnie drogi. Tak jak się śmiałam, że nad rzeką Krka były ceny dla Niemców, tak na jarmarku świątecznym w Krakowie też są ceny dla Niemców. I, e, no i w internecie te są różne bałwanki, choinki. Widziałam, że chodzą w normalnych cenach, tylko że mam teraz problem, żebyś... Nie wiem w sumie, który chcę. Są różne ładne. No nie wiem, po świętach może kupię. Jest to trochę bez sensu, ale wydaje mi się, że mm, ten asortyment będzie trochę większy, bo na przykład na stronie Bolesławca jest dużo rzeczy wyprzedanych teraz. No, wolę na spokojnie już po tych świątecznych szałach zakupów yy, wtedy się zdecydować. Wyjdzie mi chyba całkiem przypadkiem zimowa herbata, bo yy, znalazłam pomarańcze, cytryny, dałam trochę imbiru. Czekajcie, mam mój sok yy, z winogron z działki, ale on jest dość kwaśny. I tutaj na dnie coś tam... O, właśnie, dobra, zaraz to sobie... Au! Wyczyszczę, natomiast mam też miodzik. Więc sok z działki z winogron nie straszny, że kwaśny. Szumi mi tu oka, wiecie, bo te jajka mi się gotują do pasty.
O nie! O nie! A, teraz zaparzą się też papierki. Świetnie. Zimowa herbata. Jeden złowiony. O, wrócił. O, chodźże tu. Dobra. Dobra, papierek. Może rzeczywiście to jest najlepszy pomysł, żeby je oderwać. I niech się już parzy. Gloria, o jest. Co chcesz, Glorcia? Miśka mała, co ty? Dobra, jeszcze muszę sprawdzić, czy jest ok, jak chodzi o smak. Dobra. Cytrynowa, ale ja dla mnie, ja sobie tu dodam jeszcze miodku. Ale nie dużo, nie dużo, tyle samo co wcześniej. Po prostu wielką łyżkę. Dobra, wezmę drugą łyżkę. W sumie mogłabym jeszcze trochę dodać soku. W ogóle tu leży moja ładowarka, ta, znaczy obie są moje. Ta mała jest ze starego telefonu, ta duża z dużego i ta duża, znaczy z tego nowszego telefonu ta duża jest. Ona tak szybko ładuje. Niesamowite to jest. O, teraz jest dobrze. Niam, niam. Dobra, zamykamy to. Niech się przegryza. Co, Glorunia przyszła? Zaraz jemy syropki, co? Jeszcze Wam tylko powiem, że gdybyście chcieli zrobić tą pastę, to ten, tego pora sobie troszkę odciśnijcie. Nie tak, żeby zostało, wiecie, jak z sokowirówki taki yy, wiór, ale żeby się to Wam nie rozpływało. Po tym od, po odparzeniu trzeba to leciutko, namo- yy, leciutko odcisnąć, żeby jednak nie, nie lała się z niego woda. My w piżamach będziemy pić syropek. Powiem wam, że popijam tutaj herbatkę ze świątecznego kubka. Jest vlogmas, to obowiązują jakieś standardy. Chcesz spróbować, ale jest aj aj trochę. Może nie. No w każdym razie Muszę się chyba trochę ogarnąć. Muszę nie... Ty... O, to to tak harczy, jakiś niedźwiedź chyba. Mm, trochę się chcę ogarnąć zaraz. Skoro już pojedzone. Ta pani zjadła dwa i pół jajka, bo robiłam, wiecie, tą pastę jajeczną. Ona kiedyś nie lubiła jajek. A teraz obrała, zjadła i jeszcze mi zabrała później. E, znaczy ja jej odkryłam połowę, bo doszłam do wniosku, że drugiego nie zje całego.
Da.
Zjadła tą połowę. Już dość.
Da.
Nie, nie, dość wystarczy. Tyle syropu dajemy, wiesz? No Gloria jest wielką fanką syropków.
Um.
No, a co tu masz napisane? Że jesteś dziką dziewczyną. Małą dziką dziewczyną. To wszystko pasuje, tak? Bo ty jesteś wild.
Da.
To już damy tutaj, do mycia. Do zmywary wrzucaj. O, to musimy dać do prania. Tamto do zmywary. No, <clears throat> mam takie przemyślenia, bo yy, dzisiaj mamy czwartek, tak, jutro piątek, więc mam takie przemyślenia, że powinnam zrobić sobie piątek przy garach, przy gotowaniu, dlatego że kolejny tydzień pracuję z biura, a to znaczy, że yy, będę wychodzić wcześnie rano, chyba że, chyba że Dawid zostanie w domu, to wtedy będzie mógł nas wozić. A jeśli nie zostanie w domu, to wtedy będę musiała wstawać wcześnie bardzo, żeby zdążyć odebrać dziewczyny o przyzwoitej porze. No, zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie w takich warunkach fajnie mieć gotowe jedzenie w słoiku na powrót do domu. Aj, aj, tam jest aj, aj. Choć jak pracuję z domu, też fajnie mieć gotowe jedzenie. Mamy jeszcze coś, resztki, ale może bym coś dogotowała, choćby rosół, rosół jest dobry. Eee, no. A to znaczy, że powinnam iść dziś do Biedry na zakupy. E, nie z tą łyżką, Glorka. Proszę tutaj mi dać. To jest od syropku. To też jest aj, aj. No więc może jakieś zakupy zrobimy. Widziałam w gazetce Biedronki, że są choinki. Nie wiem, takie nie za duże. No zobaczymy. Różne pokusy za mną chodzą. Yy, tak, ale póki co... O wiem, zrobię sobie kawę i zjem lubisia. Wczoraj, wczoraj zjadłam cztery te lubisie. Naprawdę są smaczne. Laura powiedziała, że e. Gloria powiedziała, że e. I zostałam sama do tych, tak, <laughs> do, do tych lubisiów. I dla mnie jest więcej, wiesz? Tak.
Ej, ej.
Aj, aj. Poczekajcie, pokażę wam coś śmiesznego, bo Gloria nie umie zdmuchiwać ustami, tylko nosem, no. Dmuchaj. No, nie umiesz, to zrób jak słoń. <laughs> Umiesz dmuchiwać jak słoń, nosem nie umie, tak? Umiesz nosem, umiesz smarkać, a dmuchać yy, yy, ustami nie umiesz, tylko jak słoń, to wtedy dmuchasz. Tam są ulotki. Dobra, nie bawimy się tą zapalarką, zapalniczką. Schodzimy z blatu. Tyle było śmiesznego. Dość?
Nie.
Nie. Hop, hop. Wiecie co? Zaraz ten film przyspieszę, ale chciałam wam powiedzieć, że jak kupujecie Duplo dla siebie, to też warto popatrzeć na O L X-ie, tak jak wam mówiłam o ciastolinie. A zaraz to przyspieszę i liczę na to, że się zdążę ogarnąć. Uwaga, o, o, czekaj, bo się urwał ci to. A, bo tutaj żyrafa biega. Hop, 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 tak?
Dobra.
No.
Kilka klocków mi tylko zostało.
Już kończysz?
A nie tak kilka. A, ale jeszcze muszę kosmetyka bo śmieszki i, i pomału, ale pokażę ci coś superowego. Jak, jak się, się chowa świadka i, i psacka.
Co?
Chomik.
Uwaga, uu, patrzcie. Dawid mi zamontował światełko w szafie. E, właśnie zgasiłam na potrzeby <laughs> zademonstrowania Wam tego, <clears throat> zgasiłam światło. I tutaj, o widzicie, gasi się, jak się drzwi zamykają. No w każdym razie chyba wezmę dzisiaj tą różową bluzę, żeby nie chodzić cały czas w tej niebieskiej. Ale to jest właśnie świeżo uprane. Tu mam w ogóle takie coś, co powinnam powkładać na dół do szuflad, bo to tak, ale to kiedyś muszę to posegregować. Teraz mi się, teraz tego mi się nie chce robić. No a pokażę Wam coś jeszcze tutaj. Uwaga, światełko. Pstryk, zgasiło się. O! Tutaj te pudła i to nie wszystko, to są gifty. Tylko właśnie tutaj leżą i udają, udają paczki do nie wiadomo kogo po prostu. E, bo nie ma ich już gdzie wepchać. No więc tutaj leżą, jeszcze coś tam jest na szafie. Kiedyś Wam muszę to pokazać. Myślę, że w ogóle zapakuję je i włożę z powrotem do tych pudeł. Żeby nie było wiadomo, co tam jest. Naprawdę trudno w mieszkaniu ukryć prezenty. Bardzo trudno. Wiecie co, zrobię tutaj taki mam mały Saigon. Zrobię sobie chyba konserwację ekspresu dzisiaj. Co prawda nie wrzeszczy o to, ale ta dysza do robienia par, e, pianki, ona mi coś nie domaga. Może wydaje mi się, że coś tam się przytkało. Niby robi tą pianę, ale to nie jest to, co było. I wiecie co, nie ma tego w instrukcji, ale mam zamiar e, do pojemnika z wodą wlać trochę octu i puścić czyszczenie wtedy, albo dyszę w ogóle tą. Jak ten ocet tam się dostanie, to nie wiem, albo się zepsuje, albo to zadziała. Samego octu nie, bo ocet niszczy trochę gumy, a tutaj pewnie są jakieś wężyki. Ale z wodą, taki trochę rozcieńczony, spróbuję. Nie polecam Wam tego octu. E, upomniał się ekspres o odkamieniacz normalny w ogóle, tak nie wiem, czy to zbieg okoliczności, czy po tym moim occie, ale pokażę Wam. Eee, tutaj, to co tu widzicie, to para z octu z wodą zrobiła mi taki zaciek. To nie jest para, to, to nie zejdzie, po prostu odbarwiłam sobie skorupę tego ekspresu. To już tak będzie i tutaj to jest to samo.
Niezłe jaja. A teraz puściłam go już z normalnym odkamieniaczem, z tym programem odkamieniania. Ale jestem sama w szoku. Na szczęście no... Glorcia, no no. Na szczęście nie jest to dużo tutaj na... No nie, nie, nie. Ty mi tu nie ruszaj, miśka mała.
Mama.
Nie nadziadowałam dużo, ale jakbyście się kiedyś zastanawiali, to nie jest to świetny pomysł i nie naśladujcie mnie, bo będziecie mieć takie coś. No szok. Tu jakieś zacieki i jacie. To nie schodzi w ogóle. Wiecie co? Chyba udało mi się ostatecznie naprawić ten spieniacz. No, dziewczyny się kłócą. Yy, ja stoję przed trudnym wyborem, czy... Chociaż kurczę, nie jest ta piana idealna, już sama nie wiem. Co nam się dzieje?
Wzięła mi kota!
No, no przykro mi, spróbujemy go naprawić, a czy o co się teraz kłócicie?
Floridy!
Gloria jest do spania, ale coś nie chce mi jej spać. Jest zmęczona. Zjem sobie lubisia, a później będę walczyć z...
Jakie to było ważne!
Ten kotek był... Gloria, chodź tu! Ten kotek był ważny dla Laury. Muszę tam iść. Kolejne podejście do mojego picia kawy. No pięknie zakładasz, Glorcia. Um. No chodź, mama. Dobra, kolejne podejście do tej kawy, ale chyba coś mi się zdaje, że de facto już jest pora obiadu, ta nie śpi, za chwilę będzie głodna, będzie głodna, też nie zaśnie, będzie obiad. <clears throat> No co, lepiej zrobię obiad, zanim, zanim Laura wpadnie w zły humor przez to, że jest głodna. Więc chyba koniec prób usypiania, bo to nie ma sensu. Przygotuję jedzenie. Wiecie co, w końcu zrobiłam ten obiad, zjadłyśmy ten obiad, znaczy zjadłyśmy, to za dużo powiedziane. Laura nie chciała, Gloria nie chciała. Gloria dalej nie śpi, ale teraz przynajmniej zagadają tam. Ja nie wiem, jak one gadają, ale gadają. W sumie Gloria to już sporo rozumie i taka się wzięła na to gadanie. No i teraz siedzą po cichu. Okej, poprosiłam dziewczyny, żeby się pobawiły i pokażę wam szybki haul z Biedry. Kupiłam trzy kilo bananów, to wam nie będę pokazywać. O, z ciekawych rzeczy kupiłam tą grę mamy y, planszówkę. A to jest, y, no nie wiem, tutaj jest po prostu dużo pytań i jest E, jakaś taka skondensowana wersja.
Le, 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 le.
Natomiast jest sześćset pytań, więc idealnie się sprawdzi do tamtej gry, bo to jest gra, wiecie, z pytaniami.
Belek.
No i jak pytania niektóre już pamiętacie, to już nie ma takiej przyjemności z gry, więc wzięłam to, bo będziemy mieć przynajmniej sześćset dodatkowych pytań.
Le, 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 le.
To znowu będzie można zagrać e, kilka razy, może kilkanaście nawet.
No co? Belek?
E, druga super rzecz, ups, e, polowałam na tą gazetę, e, bardzo długo polowałam na nią, bo ona miała już być na stoisku świątecznym dwa tygodnie temu, no już długo miała być, ale, ale jej nie było.
Biegacie? Belek goni.
Tu są de facto dwie gazetki. Wiecie co, ja nie wiem, czy ja coś z tego gotuję, ale ja kocham przeglądać takie rzeczy, więc dzisiaj wieczorem z herbatą będę właśnie oglądać to, to będzie wspaniałe. E, kupiłam czekoladę, do której ktoś już mi się zaczął dobierać. To Gloria, a Gloria nie jest czekoladowa. Ona, wiecie, ugryzie, a później pluje, więc no nie. Kupiłam chlebek. E, taki jakiś.
Ale mi się pokręciło w głowie, bo spadło, słama.
Pyzy, wczoraj wam pokazywałam mrożone pyzy, są w zamrażalniku, natomiast to są te pyzy, na które polowałam, czyli takie mm, świeże, ciszej, ciszej, takie świeże pyzy.
Belek, gonisz. Belek, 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 belek. Am, am, gonisz. Am, am, am,
E, nie kupiłam dziewczynom tiktaków i teraz chodzą i mówią właśnie am.
da, am, am, dam,
Glorcia, zaraz będziemy robić jajo. Jajo kupiłam. No, że tiktaków wam nie kupiłam, miśku, ale macie kalendarz, więc no wystarczy tych słodyczków.
da, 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 ja, da, da, da.
Jaja były jakieś w promocji. Te co prawda nie są od szczęśliwych kur, tylko od takich średnio zadowolonych. Ale była wielka paka w promocji, to się po prostu musiałam skusić. Eee, szpinak. To się proszę położyć. Szpinak, będę robić lasagne ze szpinakiem, tylko że już ci, Miśka, dam jaja, tak, mama zaraz będzie robić jaja na kolację.
Nie, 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 nie,
Ej, już da, tylko muszę tak tutaj do gara, tak?
nie, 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 nie,
E, już mama da. Już. Tutaj musi mama ugotować jajo, popatrz, daję do garnka, tak?
nie.
Wyobraźcie sobie, jak Gloria nie jadła jajek. Tak dzisiaj już wam mówiłam, że zjadła e, jedno i pół i teraz dalej chce jaja.
Jedno i pół.
E, tak, Laurko, zaraz.
Jedno i pół.
Hop.
No i pół. Jedno i pół. Jedno i pół. Pół.
Zobacz, Gloria, wkładam, tu jest jajo, dajemy tu i czekamy, będzie pik pik, będzie jajo.
Pół. Pół. Pół.
Musisz zrobić pik pik.
Pół. Pół.
Laurka, teraz się pobawcie, bo jajo musi zrobić pik pik, tak?
Gloria, gonisz.
Dobra, yy, jajo postawione. Yy, I co dalej?
Bele koniec.
Mm, kupiłam na rosół mięso, bo chcę nastawić rosół może jutro.
Lubię mięso, mniam!
No to będzie. Yy, szpinak Wam pokazywałam, natomiast yy, nie znalazłam ricotty, więc wzięłam taki serek typu włoskiego.
Bele koniec. No go!
Może jak go tak splaszczę widelcem albo zmiksuję, to zastąpi ricottę, no nie wiem.
Le, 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 Bele koniec.
Nie wiem, ale no, no cóż. Yy, lubię boczek do szpinaku.
Bele, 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 koniec, koniec.
Usmażę go taki, żeby wiecie, był chrupiący i będzie super.
Koniec, koniec, koniec. Koniec, koniec.
I tak sobie wymyśliłam, nie wiem, czy to będzie genialne, ale <laughs> pomyślałam, że wiecie, że poprzekładam tam między tymi, wiecie, płatami, no wiecie, jak się lasagne przekłada, szpinak i te serki, no to, że tam też ułożę ten boczek, albo na górze, no nie wiem.
Chcesz gonić? No to dobra, gonisz. No halo! Dziewczyno!
W każdym razie wzięłam boczek.
Dziewczyno!
Wzięłam mozzarellę taką do tarcia i kulkę mozzarelli świeżej.
Dziewczyno!
Uff.
Dziewczyno!
I pomarańcze. Aha, i jeszcze awokado takie na dziś.
Dziewczyno!
Na dziś.
Dziewczyno!
A! I jeszcze bitą śmietanę. Chciałam wam nakręcić taki filmik.
Dziewczyno! Dziewczyno! Dziewczyno!
Ej, cii, cii, cii.
Dziewczyno!
Z czekoladami na gorąco, ale nie wiem, czy mi się uda. Jak mi się uda... Ej!
Papa.
Jak mi się uda, to go wtedy zobaczycie.
Um.
Tutaj jajo się gotuje.
Ale mi robisz jest gotowane.
Jaja. Jaja.
A tobie zrobię jajo sadzone.
Jajo.
Tak, proszę Państwa. Yy, sadzone.
Jajo.
Laura sobie życzy.
Da.
Daj, Glorcia, nie chodź z tym. A wiem, miałam jeszcze napisać właśnie do Dawida, żeby mi coś kupił.
Mięso, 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 mięso.
Ja przyjechałam, on pojechał. Miśka, to nie to jest B, to trzeba ugotować.
Jaja.
Jaja jest tutaj.
Jajo.
Chodź, Gloria, powiedz babo. Chodź, powiedz babo. Chodź, hopa. Powiedz babo.
Baba.
Babo.
Um.
Babo am.
Jaja.
A piłyście obie syropek?
E, ja piłam, popsikałam sobie do nosa i do buzi, a Gloria nic.
A Glorka? A Gloria, ty nic? Hmm, no to jeszcze Glorci damy te syropki. Otwórz buźkę. A
Nie, nie, dlatego jej dałam.
to jej dałaś? To Laurka, ty jej nie możesz dawać lekarstw.
Tego. Nie.
Mama daje albo tata.
Nie.
No ty, ty sama tym bardziej też nie.
Mm. Tego jej dałam, łam, a tego i tego nie.
Dobra. No psik, psik, daj. Daj, daj, daj.
Bo, bo, ta, bo tego golejącego wy, wylałam.
Mhm. Dobrze, słuchajcie, ja się rozłączam. Robię tym dziewczynom jaja, a później
Mogę, mama, mogę pograć w grę, dopóki ja ją, ja, ją będzie...
jaką grę mam.
Nie.
Mój brat mi polecił. Laurusia, podnieś mi to, bo ona to rzuciła.
Co?
Kurczę, pokażę wam, gdzie jest mój telefon. A, pokażę wam jeszcze tą grę i się roz, rozłączę.
Ale jaką?
Laurunia, no możesz zagrać, ale chwilę tylko.
Na chwilę?
Tak na chwilę.
No to ja właśnie tyle gram zawsze.
Mhm.
Ja chcę włączyć, ja polubiłam tą grę też kształt Stormysy. Co to jest?
E, no właśnie to jest...
To samo?
To jest to, słuchajcie, to jest symulator. Yy, symulator życia myszy.
Symula...
I tylko to, ta gra, ona jest krótka, tam nie masz tak dużo zadań. O, Laura ją włączyła.
Hmm.
Laurko, wycisz, ścisz to, tam u góry są te przyciski do ściszenia. Laura gra na moim rozbitym telefonie. Laurusia, tutaj.
Czy?
A, mój też gra, no świetnie, po prostu świetnie. Dobra, wyciszyłam. I tutaj gracie myszą. To jest akurat jej domowa norka w domu, ale można... Tak, czekaj, ale można też grać...
Pipi.
Zaraz wam pokażę w lesie.
Mama, ja jestem w domu.
Dobrze. E, I możecie sobie znaleźć żonę, myszkę, ulepszacie sobie norkę.
Bo tam są najlepsze moje przysmaki.
I co jeszcze? E, walczycie z pająkami, z wężami, uciekacie przed kotem.
Um.
Symulator życia myszy.
Biję się złą myszą, to zabiję. Da.
A czemu to? Aha, bo nie wszedł mi do tego.
Zaraz umarłam.
Dobra, teraz idzie do lasu. Umarłaś, aha, świetnie.
Apa.
Ojej, to tak rób, żebyś nie umierała. No czemuż ty nie chcesz wejść do tej...
No. No.
O, dobra, wyszedł do lasu. No las jest ładniejszy niż dom. Widzicie, to jest moja mysza. Ma...
No.
Dobra, dobra i kończę. Pa.
No.
Już ci dam. Pa, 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 pa.